Trzy, raz, raz, raz. Cześć, siemanko. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie miałem przygody z aparatem Pentacon Six. O, fajnie słoneczko wychodzi, bo myślałem, że będę musiał ściągnąć aparat, że będzie pochmurny poranek, ale jednak słoneczko wychodzi za, za chmur i powinno coś z tego być. Powinna być kreska taka przerywana, bo słońce raz wychodzi za chmur, raz się pojawia, więc w takich przypadkach linia na niebie będzie przerywana. Zostawiłem tutaj aparat na ziemi. To jest pierwsze, pierwsze jego położenie, pierwsze jego zdjęcie. Aparat ustawiłem tutaj w nocy, żeby sobie rejestrował oczywiście wschód słońca, bo nie chciało mi się wstawać na wschód słońca, który teraz jest o godzinie piątej czy tam czwartej. No ale właśnie takie stawianie aparatów w nocy jest ryzykowne, ponieważ rano powstaje rosa i obiektyw cały zaparował. I nie wiem, nie, nie mam zamiaru go teraz przecierać, bo pewnie bym go poruszył, bo tylko jest tak oparty. No i nie mam zamiaru teraz tego aparatu czyścić. Po prostu niech sam sobie wyschnie ten obiektyw pod wpływem ciepła i słońca, które na nie pada. No ale przez to ta wędrówka słońca może być początkowo niewyraźna, tak mi się przynajmniej wydaje, ale zobaczymy. Kupiłem sobie swego czasu aparat Pentacon Six. Nie ten, bo ten już jest mój drugi model, ale zaraz powiem, dlaczego jest drugim modelem, a nie pierwszym. Yy, ponieważ jakoś tak naszła mi ochota, żeby robić zdjęcia solarigraficzne za pomocą aparatów. Wcześniej robiłem to za pomocą Lubitela, takiego oto aparaciku, który ma obiektyw stałoogniskowy, chyba około osiemdziesiąt milimetrów, nie jestem pewien. I stwierdziłem, że ten aparat mnie ogranicza, że chciałbym czegoś więcej, ale czego chciałbym więcej? Chciałbym po prostu bardziej poeksperymentować i dlatego postanowiłem kupić aparat średnioformatowy z wymienną optyką. W tym aparacie mnie ograniczyła ta ogniskowa, a tutaj oprócz tego, że mam aparat, mam do niego jeszcze też różne obiektywy. Tu jest na przykład taka, to jest taki standard, to jest obiektyw osiemdziesiąt milimetrów, a tu mam obiektyw szerokokątny o ogniskowej czterdzieści pięć milimetrów. No i mając te dwa obiektywy, można już bardziej poszaleć, w sensie można zrobić coś ciekawego, oryginalnego. No i zacząłem takie zdjęcia robić. Zastawiam kolejne sidła w kolejnym miejscu, bardzo ładnym. Spójrzcie. Nie macie pojęcia, jak podoba mi się ten obraz tej matówki, który, który tutaj się wyświetla. No jest naprawdę piękny, dużo ładniejszy niż rzeczywistość.
Kolejna fotka w moim foliaku. Tym razem aparat ustawiłem tu, bardzo blisko tej sadzonki pomidora i ustawiłem ostrość, bo akurat mam obiektyw, który mogę ustawić ostrość na tak bliską odległość, na pół metra, i w kadrze będzie, powinien być ten pomidorek, który sobie tu rośnie i gdzieś tam słońce, które gdzieś tam sobie zachodzi. To się już naświetla dwa dni. Pierwszego dnia chyba słońca nie było, nie pamiętam, ale chyba nie było ładnego zachodu, był pochmurny. Przez tą folię jeszcze nie wiem, jak to się będzie naświetlało, bo ta folia też powoduje to, że to światło rozprasza się, więc nie wiem, jak ono się zarejestruje na, na zdjęciu. No ale nie wiem, czy ono wejdzie w kadr w ogóle. Zobaczymy później. E, I jeszcze chciałem Wam powiedzieć, że w związku z tym, że obiektyw ma e, głębię ostrości, że mogłem sobie ustawić ostrość na bliższy kadr, na pewno powstanie solarka z tak zwaną głębią ostrości. Nie widziałem jeszcze takich solarek z głębią ostrości. Zazwyczaj wszystkie solarki, solarki, które do tej pory widziałem, były ostre. Zdjęcie było ostre od początku do końca. Tu będzie powstawało zdjęcie z głębią ostrości, solarygrafia z głębią ostrości. Tego chyba jeszcze nie było. Witam z kolejnego miejsca, gdzie będziemy robić kolejną solarkę Pentaconem Sixem. Wcześniej, gdy tu byłem, można było tutaj normalnie wejść. E, teraz niestety, znaczy normalnie, normalnie płotem, ale tam nie było zagrodzone i tamte wejścia były dostępne. Teraz jest to wszystko zabite deskami, ale pan Dawid Rycombel postarał się, załatwił klucze i wejdziemy tam na legalu. Niestety aparat, ten pierwszy, który kupiłem, skończył marnie. Tyle mogę powiedzieć. Mam kolejne miejsce, gdzie zamontowałem mojego aparata, kolegę. Taki dziwaczny kadr ustawiłem, spójrzcie. Będzie to widać? Będzie. Taki krzywy kadr ustawiłem. Dlaczego taki ustawiłem? Po pierwsze ustawiłem to dlatego, żeby po prostu aparatu nie było widać, żeby nie wystawał tutaj nad tego zboża, że jak ludzie tu będą przechodzić, żeby po prostu go nie zauważyli i nie, i nie zarąbali w skrócie, nie? A druga sprawa jest taka, że będzie fajny kadr, taki ukośny. Widok to będzie taka e, maszt radiowy. O właśnie, maszt radiowy. Widzę kolejny plus Pentacona nad Lubitelem, ponieważ zapomniałem wziąć wężyk spustowy. Nie chcę mi się teraz drałować do domu z powrotem po ten wężyk i, i tutaj go e, znowu tu przyjeżdżać. Dlatego Pentacon ma taką fajną tu opcję, że można to robić bez wężyka spustowego. Polega to na tym, że wciskam przycisk migawki i kręcąc tym blokuję yy, spust. I wtedy nie muszę używać wężyka, bez wężyka cały czas będzie mi się naświetlało. Właśnie idę po aparat i kurde, mam serce na wierzchu, bo widzę, że świeże, świeże ślady yy, ujeżdżone przez traktor, więc nie wiem, może jeździł tu pryskał, a ja przecież miałem tam aparat postawiony.
Kurde mać, tylko żeby mnie nie rozjechali. No i niestety. Tak skończył mój aparat. Tak skończył mój aparat. Ja pierdolę. Także jakby ktoś się podjął naprawy aparatu, to będę wdzięczny. Proszę się zgłaszać. No jedyna plus taki to obiektyw przetrwał. Muszę go wyczyścić, mam nadzieję, mam nadzieję, że działa. Statyw, mam nadzieję, że działa. Ale aparat to niestety śmieszne miejsce. Tak jak widzieliście, no niestety aparat został rozjechany przez traktor na polu. Było mi bardzo smutno z tego powodu. Statyw też ucierpiał. Jedynie co z tego wszystkiego to została mi głowica od statywu, która została w całości. I ten, o dziwo, i ten obiektyw, który został przyjechany przez traktor, ale jest nadal sprawny. Dlatego postanowiłem kupić kolejnego Pentaxa. I to jest właśnie ten drugi. On na początku był czarny, miał czarne okleiny, ale ja byłem tak po prostu, tak zafascynowany tym pierwszym, tym pierwszym modelem, który miał taką właśnie żółto, żółtawą, morelo, morelową okleinę, więc postanowiłem, że zmienię tą czarną okleinę na taką, jaką miał mój ten pierwszy model. Bardzo podoba mi się ten kolor, dlatego sobie to zrobiłem. E, no i zacząłem robić kolejne zdjęcia, solarygraficzne oczywiście, za pomocą tego aparatu i tych dwóch obiektywów. Co ciekawe, do tego aparatu y, otrzymałem również od poprzedniego właściciela pierścienie makro. I tak na początku sobie myślę, a po co mi te pierścienie? Nie będę tego w ogóle używał i tak rzuciłem na półkę. Ale później stwierdziłem, kurczę, a jakbym zrobił makrosolarigrafię? Byłoby to ciekawe, jeszcze pewnie nikt tego nie wykonał, czyli solarigrafię przedmiotów, rzeczy z bardzo bliska. No i tak jak postanowiłem, tak uczyniłem. Zamontowałem pierścienie makro plus obiektyw i w pierwszej kolejności wykonałem zdjęcie takiej żarówki dekoracyjnej. Ona ma fajne takie pręciki z wolframu i one jak się zapali światło, to fajnie to widać. No i zostawiłem aparat na godzinę naświetlania i wyszło właśnie takie zdjęcie. Kolejnym moim pomysłem było zarejestrowanie kropli wody na listku. No i strzykawką umieściłem parę kropel na, liść, na liściu.
I naświetlałem to kilka godzin i podczas tego naświetlania ta kropla później po prostu wyparowała, znikła. Ale na zdjęciu tego tak za bardzo nie widać, widać tylko tą kroplę, nie widać, yy, że ona znikła w trakcie. I ostatnie zdjęcie, jakie wykonałem, to jest zdjęcie makro świeczki na tle słońca, które wędrowało za świeczką. I potem jak słońce przeszło za kadr, zapaliłem świeczkę, żeby ona wtedy e, się spaliła i znikła. I to było takie czterogodzinne naświetlanie. Mam zamiar jeszcze stworzyć kilka zdjęć makro za pomocą tego sprzętu. E, tylko szukam pomysłów. Także tak prezentują się seria zdjęć makro solarygraficznych. Dajcie znać, czy Wam się coś takiego podoba. Wydaje mi się, że to coś, coś nowego, coś oryginalnego. Ale mam w głowie jeszcze jeden pomysł. Chciałbym sobie zakupić do tego aparatu nie szeroki kąt, tylko zoom. Jakiś taki z, y, obiektyw z dłuższą ogniskową i porobić solarigrafię na, na zoomie. Także mówię już o tym teraz, żeby mnie nikt nie ubiegł <laughs> i nie zrobił tego wcześniej niż ja. Także podsumowując, teraz o ten aparat bardzo dbam. Już go nie zostawiam w polach na pastwę losu. Jeżeli gdzieś robię zdjęcia, staram się go mieć na oku lub mieć po prostu pewne miejsce, że wiem, że z tego miejsca mi się nic nie stanie, nikt tego aparatu mi nie uszkodzi lub nie ukradnie. Naprawdę jest świetnym aparatem. Bardzo podoba mi się tutaj ten obraz z tego kominka. Jak pierwszy raz na niego spojrzałem, po prostu zakochałem się. Wiem, że są lepsze obiektywy średnioformatowe, z lepszymi parametrami, ale ten w zupełności wystarcza mi do solarigrafii. Mało tego, robię również nim zdjęcia na filmie czarno-białym i sobie wywołuję. Takie rodzinne. Tyle na dzisiaj. Ja się bawię dobrze. Zdjęcia wychodzą świetne. Siemanko, cześć!